Ba-dum-bum. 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 Ba-dum-bum.
Dzień dobry moi drodzy, witam Was dzisiaj w nowym vlogu śniadankiem, bo już w sumie kolejny <laughs> vlog zaczynam taki, gdzie planowałam pokazywać Wam wszystkie posiłki z danego dnia i zapominałam o tym właśnie w poprzednim vlogu, także mam nadzieję, że dzisiaj będę pamiętać. Witam śniadaniem, także jest dobry start. I mam tutaj jagodowe smoothie bowl z chipsami kokosowymi, one są w środku w tym smoothie bowl. Plus mamy granolę z orzechami i chia, ananasa i borówki. Dorzuciłam sobie trochę z własnych borówek, bo ogólnie to śniadanko i ogólnie posiłki moje dzisiejsze są z cateringu, ale stwierdziłam, że pokażę Wam, może ktoś się zainspiruje, bo oczywiście można sobie samemu zrobić równie dobrze takie jedzonko. Nie trzeba, wiecie, mieć cateringu, także pierwsze moje, pierwszy mój posiłek dzisiaj dorzuciłam sobie właśnie więcej owoców, żeby było jeszcze tak bardziej pożywnie. Poza tym bardzo lubię, wiecie, że owoce, także chętnie zjem sobie więcej. No i tak, trzymam kciuki, żeby nie zapomnieć pokazać Wam kolejne posiłki w ciągu dnia. Zobaczcie, co sobie zrobiłam. <laughs> Zrobiłam sobie peeling enzymatyczny. Nie robiłam sobie w ogóle żadnych takich peelingów, maseczek, a jak robiłam to bardzo, bardzo rzadko. Ostatnio nawet robiłam to z Desibo, a dzisiaj zrobiłam sobie peeling enzymatyczny, który teoretycznie, wiecie, jest bezpieczny dla kobiet w ciąży, ale no każda skóra reaguje inaczej i patrzcie, zrobiła mi się tutaj taka plama na granicy, gdzie był nałożony ten peeling. Tutaj na policzku mam też jakąś taką plamę ee, i wiecie, na początku się nie przejęłam, bo czasami, wiecie, jest jakaś taka reakcja, natomiast minęło już, no nie wiem, z czterdzieści minut, a to w ogóle nie maleje, to w ogóle <laughs> nie schodzi, także mam nadzieję, że zejdzie i nie będę chodziła z taką bręgą na czole. Dobra wiadomość jest taka, że zeszło mi to coś z czoła, także super, bo nie mam już tej plamy. A zła wiadomość jest taka, że yy, nie pokazałam Wam <laughs> drugiego śniadania, bo po pierwsze trochę zapomniałam, przyznaję się, ale po drugie jak otwierałam, to oblałam się musem z mango, który tam był, więc tak, a właściwie to, była, to był podwieczorek, ale na e, drugie śniadanie miałam koktajl, a że na pierwsze było smoothie bowl, to jakoś, jakoś mi się nie chciało tego koktajlu, więc zjadłam taki deserek e, waniliowy panna cotta z musem mango <laughs> właśnie i z czerwoną porzeczką, także to było na moje drugie śniadanie, no ale wyglądało to i tak bardzo nieestetycznie przez to, co zrobiłam, więc yy, no nie było co pokazywać. No i miałam nagrywać ten film, ale tak się zaczęłam teraz zastanawiać, bo no tak, jest sobota, yy, a w ogóle okazało się, że będziemy mieć wieczorem gości prawdopodobnie, raczej na pewno, yy, a w domu jest tyle do zrobienia, Trochę jestem załamana, bo nie chce mi się sprzątać, ale troszeczkę by się przydało ogarnąć. Ja jakoś tam, wiecie, bardzo dużo przygotowywać nie będę, ale tak czy siak przydałoby się ogarnąć, więc chyba zrezygnuję dzisiaj z tego nagrywania. Nagram sobie ten film w poniedziałek, a dzisiaj trzeba troszkę porządków zrobić, jakiś taki, wiecie, nawet z grubszy, żeby to jakoś wyglądało. Tym bardziej, że już mamy przed pierwszą, już jest przed pierwszą, ja nie wiem, ten czas mi tak ucieka ostatnio, ale wiecie, zanim się ogarnęłam, zanim się wykąpałam, z-, z-, zrobiłam pranie, rozwiesiłam pranie, zdjęłam jeszcze poprzednie pranie, e, zaczęłam trochę tam w kuchni mniej więcej ogarniać, e, no i tak właśnie się stało, że jest już prawie pierwsza.
I heard about you long before we met. You're winsome and you're young, at least that's what they said. Underneath your glitter and your gold, you can't deny the fact that you are growing old. You have a thousand eyes that never fall asleep. Someday I will leave you when I've had enough of your beauty.
A dzisiaj stwierdziłam, że tak wyjątkowo pokażę Wam, czego użyłam do makijażu, także tutaj e, wszystkie kosmetyki sobie położyłam. Zaczynając od podkładu, bardzo fajny podkład z Fenty Beauty, który e, świetnie mi się sprawdza na co dzień. Eaze Drop, używam numeru pięć. Bardzo lekki, krycie ma też lekkie zdecydowanie. Raczej mm, ciężko byłoby go dobudować, natomiast dla mnie fajnie, bo daje taki e, jednolity, e, ujednolica właśnie koloryt, delikatne krycie, więc ja wolę sobie przykryć jakieś takie ewentualne niedoskonałości, przebarwienia czy cienie korektorem i użyłam korektora Tarte Ultra Creamy. E, mam odcień dwadzieścia siedem S. Też go lubię, nie jest to mój ulubiony co prawda korektor, natomiast lubię go używać mimo to. Dalej puder pod oczy Satin Secret z Hean. Bardzo fajny, wolę go nawet od tego Lightning Secret, chociaż tamten też bardzo lubię. Dwa pudry, pierwszy to Hourglass. Halo, wyostrzyć proszę. Veil, przepiękny puder wykończeniowy, który daje taki matowo-satynowy lekko efekt, więc na całą twarz i później tylko do takiego podbicia, rozświetlenia skóry użyłam tego pudru rozświetlającego z My Secret Light, Lighting Satin Powder, tak. I powiem, ojejku, przepraszam, i bo <laughs> jak mnie przytkało, sorry. I powiem Wam, że naprawdę jest to świetny, prześwietny puder, no perełka drogeryjna totalnie, chociaż absolutnie nie używałabym go na całą twarz, ponieważ jest dosyć mocno błyszczący. To jest taki, powiedziałabym wręcz Delikatny rozświetlacz, o, natomiast jak go użyjemy w takich strategicznych miejscach, to wygląda super. Może w jakimś makijażu Wam pokażę, jak go używam dokładnie, bo jest naprawdę super. Do brwi użyłam z Anastazji Brow Definer, chociaż zdecydowanie lubię, wolę Brow Wiz z Anastazji, ale mam, kiedyś dostałam w jakiejś paczce Brow Definer, no i zdecydowanie on, jeśli chodzi o to słowo define, no on tak średnio jest precyzyjny, bo ym, właśnie przez ten jego kształt. Mam go w odcieniu Soft Brown. Czekajcie, pokażę Wam tutaj, a tu jest szczoteczka. Ta szczoteczka też jest dosyć duża, a tutaj ta końcówka jest też na tyle duża i mało precyzyjna, że raczej tak wiecie, ogólnie sobie em, podkreślam brwi i wypełniam, e, ale później korektorem poprawiam kształt, także no jest ok, zużyję, ale raczej nie kupiłabym ponownie tego, a Brow Wiz zdecydowanie tak. E, i użyłam mojego ulubionego żelu z Benefitu twenty-four Hour Brow Setter. E, paletka cieni to totalny matte nude z nowej kolekcji, no już nie z takiej najnowszej, ale z jednej z nowych kolekcji z Glam Shopu, świetna. Wydaje mi się, że w teście jej używałam i właśnie ostatnio na co dzień bardzo lubię taki całkowicie matowy makijaż oka. Świetnie się w takim czuję, także używam tej paletki i najczęściej używam tych dwóch cieni jako takiej bazy, później tego wcielenie, tego ostatniego tutaj jako przejściowego koloru na załamanie, czego tu jeszcze użyłam dzisiaj, tego ciemnego Kmin, no i chyba w sumie, a i równowagę troszeczkę nałożyłam też na wewnętrzną część oka. Także to eyeliner Clinique Pretty Easy, mój ulubiony, dwa tusze, a właściwie tusz i baza Variete z Eveline, nadal nieustannie ich używam <laughs> namiętnie, bo uwielbiam. Brązowa kredka na linię wodną to jest Tattoo Liner w odcieniu, jak to się nazywa, Smooth Walnut z Maybelline. Dalej mamy bronzer Glowish od Hudy. Powiem Wam, że świetnie jest ten bronzer zero jeden Soft Radiance. On ma taką bardzo ciekawą konsystencję, bo to nie jest taki typowy matowy bronzer i to też nie jest typowo prasowany produkt. Nawet widać, że on, jak już tutaj go trochę poużywałam, to tak się to powgniatało. No nie wiem, bardzo ciekawa jest ta konsystencja i daje przepiękny taki kolor mlecznego brązu. Róż z Diora, powiem Wam, że wiem, że wiele osób go używa. Może jest trochę przereklamowany, w ogóle też nagrywałam film niedawno, e, kupione przez influencerów, coś w tym stylu, że po prostu kupiłam, skuszona przez <laughs> influencerów e, innych, e, no i tam właśnie się wypowiadałam trochę więcej na temat tych kosmetyków. Kolor jest piękny, powiem Wam, że e, jeśli nie jesteście jakimiś super freakami Mm, jeśli chodzi o kolekcję, kurczę, no nie mogę otworzyć, ale w każdym razie tak wygląda ten kolor, taki cukierkowy. E, no to no nie wiem, czy warto wydawać na niego tyle kasy, e, ale jest bardzo fajny. Ja jak już go mam, no to używam go praktycznie codziennie do codziennego właśnie makijażu i fajnie wygląda, pięknie się dopasowuje do skóry, ale tak jak mówię, obejrzyjcie sobie tamten odcinek, żeby więcej się dowiedzieć na jego temat. I tutaj rozświetlacz prasowany również z tej kolekcji Nude z Glam Shopu. E, Blask Mandali, czyli ten jaśniejszy, bo był jaśniejszy i ciemniejszy. I on wygląda o tak, trochę tak brzoskwiniowo wygląda w opakowaniu, natomiast na skórze jest bardzo fajny, nie jest za ciemny dla mnie, także no idealny i daje przepiękny efekt blasku. Ja go sobie jeszcze trochę nawet gaszę gąbeczką, tak przyklepując. A na ustach dzisiaj mam tak konturówkę z Afektu um, Ultra Sensual w odcieniu Sweet Temptation, a na to e, trochę bardziej różową pomadkę, ponieważ ta konturówka jest tak troszeczkę brzoskwiniowo-nudziakowa, a pomadka to jest też um, znowu Glam Shop, e, kolekcja Agnieszki Dim, e, odcień Tokio, czyli troszeczkę taka bardziej różowa. Taki różowo-nudziakowy odcień. Po prostu chodzi mi o to, że ona ma więcej różowych tonów niż ta konturówka, więc tak fajnie się zgrywają i mamy bardzo fajne, bardzo, bardzo fajne połączenie kolorów, taki nudziakowy, delikatny różyk powstaje. Zresztą widzieliście na przebitce. Dawno tego nie robiłam, więc pokażę Wam dzisiejszą stylówkę. Ja wiem, że mamy jesień. <laughs> Praktycznie, no można powiedzieć, że z pogody wynika, że mamy jesień. E, dlatego, żeby ubrać się troszeczkę cieplej, ale nadal używać swoich letnich rzeczy, no to też stwierdziłam, że może pokażę Wam tutaj inspirację. Czekajcie, bo nie wiem, czy jestem ostry, chyba tak. E, także mam na sobie kombinezon e, nasz z BlairMe, Mia beżowy. E, on jest w ogóle z domu szkolnego, już Wam mówiłam chyba na jego temat. Także tak wygląda, o, w całej okazałości. I jest świetny do takiego warstwowego stylizowania, do warstwowych stylizacji, także e, ja sobie zarzuciłam taki duży, ciepły kardigan na wierzch. E, tak wygląda, jest długi, ciepły, e, naprawdę, także mimo tego, że pogoda na dworze no średnio dopisuje, to spokojnie można sobie tak wyjść nawet e, teraz, więc e, tutaj też Was bym chciała zachęcić do e, jakby wykorzystywania swoich letnich rzeczy z szafy jesienią. Torebka Pastelier, przypomniało mi się o niej, no bo jak już robi się tak trochę chłodniej, to ja już chętnie po takie karmelowe tony sięgam, więc będzie torebka z Pastelier. A jeśli chodzi o buty, e, w ogóle przykra niespodzianka mnie spotkała, bo chciałam założyć botki, e, które nosiłam w tamtym roku, już chyba nawet nie wiem, czy nie ze dwa lata je mam. E, i dwie pary botków, które w sumie chciałam założyć, nie pasowały na moje stopy.
Mam popuchnięte stopy, ale nie sądziłam, że aż do tego stopnia, że nie będę mogła włożyć butów, <laughs> także niestety nie wiem, będę chodziła chyba w samych takich miękkich y, trampkach jakichś, y, albo będę musiała sobie kupić rozmiar większe buty z jakimś suwakiem albo z czymś, dzięki czemu będę mogła założyć je normalnie, albo jakieś takie wciągane tylko jesienią, nie wiem, bo po prostu nie wchodzą na moje stopy buty, także trochę się załamałam, dlatego stwierdziłam, że no tak czy siak e, wygodny wybór tutaj e, pada i e, założyłam konwersy, także tak wygląda moja dzisiejsza stylówka. Myślę, że bardzo fajnie, e, bo wykorzystuję nadal swoje ulubione elementy letnie, także jeśli macie kombinezon, no to super to wygląda razem, a jeśli nie, no to teraz jest e, mała promocja na kombinezony również, plus na całą e, letnią kolekcję jest już duża wyprzedaż mm, na BlairMe, także wpadajcie, jeśli jeszcze nie widzieliście. E, ja tak się prezentuję i lecimy na zakupy. Aha, jeszcze Wam pokażę, bo mam na sobie też bransoletkę, tą z Pandory, którą pokazywałam Wam w filmie z ulubieńcami lata, coś takiego, inspiracje letnie, już nie pamiętam dokładnie, jak ten film się nazywał, ale takie właśnie hity, perełki, które y, używałam latem i na pewno będę dalej nosić na przykład tą bransoletkę, bo jest świetna, uwielbiam ją, także moja stylówka dnia. No i dobra, póki pamiętam, to pokazuję Wam mój obiad, czyli lasagne taką klasyczną z mięsem mielonym, z beszamelem nawet tam czytałam, że jest i jest cukinia, więc nie mogło być lepiej. Ostatnio jestem fanką wielką cukinii, zwłaszcza takiej pieczonej. No i mam do tego warzywa, ale na razie nie kładam ich na talerz, bo spróbuję sobie najpierw, czy ona dobrze się na pewno zagrzała. Jeśli nie, to będę musiała sobie trochę podgrzać, no ale słuchajcie, lepiej być nie mogło. Wiecie, że ja uwielbiam lasagne. Co prawda najbardziej mi smakuje ta, którą sama robię w domu, <laughs> ale tutaj na pewno też będzie ok. W ogóle ten catering też robi pyszną pizzę domową. Także już jadłam taką zwykłą, klasyczną, jadłam też pizzę na spodzie z batata i była przegenialna naprawdę, także pychotka. Słuchajcie, nie wiem jakim cudem zrobiła się już dziewiętnasta, także ja biorę się za mój podwieczorek. Tak się dziwiłam, że taka jestem głodna, przecież dopiero co jadłam, a to już jest ta pora. E, także mam koktajl, no tak Wam pokazuję, średnio wygląda w butelce, ale na pewno jest dobry, bo jest to koktajl czekoladowy, <laughs> słuchajcie, z bananem, z truskawkami i z orzechami nerkowca, także na pewno będzie syty, właśnie dzięki bananowi, dzięki orzeszkom. Także no jak mówiłam, że pokażę Wam wszystkie posiłki, to pokazuję i chyba od razu, chyba? <laughs> Chyba od razu pokażę Wam kolację jeszcze w pudełku, dlatego że później e, no mamy gości, także już nie będę się odrywała do tego. No i to jest moja kolacja, właściwie będzie e, kremowe curry z kurczakiem, kolendrą i chlebek nan. E, słuchajcie, tak, e, jeśli chodzi o ten catering, to jest Matchfit, nie mam żadnej współpracy, niestety nie mam też żadnego <laughs> kodu, więc jak sobie zamawiałam, no to szukałam w necie jakiejś tam zniżki. E, no ale fajnie, bo to jest ten wybór menu, więc sama sobie wybieram codziennie posiłki, także no myślę, że fajna opcja.
Dzień dobry, witajcie kolejnego dnia. E, ja byłam właśnie z Tomkiem spontanicznie zrobić zdjęcia. Jakoś tak stwierdziłam, że no już dawno nie publikowałam nic na Instagramie, nie mam w ogóle żadnych zdjęć, które bym mogła dodać, tylko sesji ciążowej. Ja już nie chcę Was <laughs> zanudzać aż tak bardzo e, tymi zdjęciami, więc pojechaliśmy zrobić zdjęcie stylizacji w tej pięknej oliwkowej sukience. Jeśli chcecie wiedzieć, skąd jest, to zapraszam do filmu, który pojawił się dosyć niedawno, czyli mierzymy tylko polskie marki, ponieważ sukienka jest też polskiej marki. Uwielbiam ją, przepiękna, oliwkowa maxi, ale za chwilę wskakuję w coś takiego domowego. Później będę w niej sobie też jechała, e, pakować wasze <laughs> zamówienie, bo jest bardzo wygodna, nie dosyć, że piękna. Ale e, jeszcze zanim to, no to Tomek pojechał w małą trasę, e, a ja chciałabym e, tutaj w końcu w tej komodzie w sypialni poukładać ubranka małej, e, też dlatego, że chciałabym się zorientować, co mam, ile czego mam e, i czy jeszcze w ogóle potrzebuję coś podokupować, bo na początku sobie zapisywałam, a potem już wpadłam, wiecie, w jakiś taki szał trochę zakupów <laughs> i przestałam sobie to notować i nie wiem, czego potrzebuję i czy w ogóle jeszcze czegokolwiek potrzebuję. Także dzisiaj rano e, zrobiłam sobie porządek w tej komodzie już do końca, pozostała mi ostatnia szuflada i uporządkowałam ją, e, wyczyściłam wszystko, zdezynfekowałam. Oczywiście te ubranka też będę jeszcze później prała, ale chciałabym sobie poukładać, żeby wiedzieć e, też, ile mam miejsca, no i właśnie tak jak mówię, co mam, czy czegoś jeszcze potrzebuję, czy jest cokolwiek, co jeszcze muszę dokupić z ubranek. E, no i co chciałam jeszcze powiedzieć? A, że w ogóle dzisiaj się obudziłam jakaś taka zaspana, trochę zmęczona, taki w ogóle miałam rozbity ten poranek, mimo że e, miałam jakieś takie plany e, dosyć luźne, ale jakaś taka byłam podekscytowana na ten dzień, no to nie miałam totalnie siły, byłam rozbita bardzo, ale chyba też dlatego, że właśnie wczoraj, no tak jak mówiłam, mieliśmy gości e, i oglądaliśmy galę Hype? Jakoś tak, wiecie, dla odmurzenia oglądamy te gale różne, chociaż jakoś tak mega nie interesują mnie te wszystkie jakieś konflikty e, influencerów, nazwijmy ich wszystkich w ten sposób, e, chociaż to e, czasami w niektórych przypadkach, nie chcę tutaj, wiecie, nikomu dogryzać, ale w niektórych <laughs> przypadkach jest to obraźliwe dla mnie, zwłaszcza że ja jestem też influencerką i czasami niektóre osoby pozostawiają wiele do życzenia, ale nie o tym. E, W każdym razie chodzi o to, że po prostu siedzieliśmy długo, oglądaliśmy sobie, <laughs> nawet nam się podobało właśnie, że tutaj um, siedzieliśmy, jedliśmy, oglądaliśmy, więc było fajnie. Ja myślałam, że położę się trochę wcześniej, że zostawię to towarzystwo, bo ostatnio dosyć wcześnie chodzę spać i powiem Wam, że znowu jestem zmęczona wcześniej, więc muszę po prostu się położyć wcześniej, ale tak mi się dobrze jakoś siedziało, nie byłam jakoś bardzo zmęczona, więc posiedziałam do No gdzieś tak w pół do pierwszej poszłam spać. O, coś takiego. Także nasiedziałam się trochę i dzisiaj e, wstałam mm, koło ósmej, więc tak e, wyspałam się raczej tyle godzin, ile powinnam, ale tak czy siak e, jakaś taka jestem rozbita przez to, no bo jestem przyzwyczajona do innego trybu. Zauważyłam, że strasznie dużo gadam w tych vlogach, mam nadzieję, że Was to nie męczy, ale jakiś taki mam flow ostatnio do takich pogaduch e, totalnie na luzie. Ale dobra, już kończę gadanie i biorę się za układanie. <laughs> A jeszcze zanim zacznę, to Wam pokażę, bo dążyłam do tego i w końcu zapomniałam <laughs> powiedzieć, zgubiłam wątek, że em, właśnie byłam taka zamulona, a co mi poprawiło humor, to po pierwsze, znaczy humor. Humor miałam okej, ale to y, nastrój, taki mm, samopoczucie i w ogóle poczułam się taka pełniejsza energii, no to po pierwsze spacer krótki, e, zawsze to coś, trochę na powietrzu, a po drugie muzyka, bo puściłam sobie nową piosenkę Margaret, czyli Tak na oko, i później leciał jeszcze Reksiu, na którego punkcie miałam naprawdę obsesję jakiś czas temu i jakoś tak się rozruszałam, nawet sobie trochę potańczyłam z bobasem w brzuchu, <laughs> także powiem Wam, że rozkręciłam się przy tych piosenkach i od razu jakoś tak więcej energii człowiek ma, e, także polecam, słuchajcie sobie, tak, ta piosenka Tak na oko kojarzy mi się bardzo mocno wakacyjnie, więc no, fajnie pobudza. Ok, ostatecznie stwierdziłam, że nie nagrywam całego tego przekładania i układania, dlatego że pewnie będę chciała nagrać dla Was jakiś taki mini haul. Jest tych rzeczy dużo, ale mini haul dlatego, że nie będę pewnie wszystkiego pokazywać, tylko takie rzeczy, które no świeżo kupiłam, powiedzmy, bo jak miała Wam wszystko <laughs> pokazywać, to byśmy ten film, no ten film by trwał, nie wiem, godzinę pewnie, ale tak w pierwszej szufladzie to jest, wiecie, na razie tak orientacyjnie poukładane, bo podejrzewam, że część z tych rzeczy będzie może na wierzchu, a może tutaj pierwszą szufladę zrobię sobie taką, um, jako taką stację do przewijania z jakimiś pieluszkami, tego typu rzeczami, ale póki co tutaj mam wszystkie pieluszki muślinowe i bawełniane. E, tutaj mam jeden taki organizer z ubrankami w rozmiarze pięćdziesiąt, bo nie kupowałam ich za dużo, w razie, bo wiecie, no mała może, e, może się okazać, że mała urodzi się na tyle duża, że no już nie wejdzie w tą pięćdziesiątkę. <laughs> Tutaj taki ładny kombinezonik. E, na razie sobie tutaj po prostu leży. No i tak, ta szuflada jest najbardziej satysfakcjonująca, bo naprawdę wygląda to ładnie i tak schludnie, więc tutaj mamy ubranka tu i tu w rozmiarze pięćdziesiąt sześć. Ewentualnie tam z tyłu mogą jakieś dresiki leżeć większe. Natomiast właśnie wiem, że tych ubranek pięćdziesiąt sześć powinno być najwięcej. Um, znaczy powinno, no mam nadzieję, że ona <laughs> wejdzie w tę ubrankę i faktycznie e, przyda mi się to wszystko. No zobaczymy, no po prostu kupowałam według siebie, e, także tego mam najwięcej, e, według własnego uznania. E, no i tutaj jest ten ostatni e, organizer z ubrankami w rozmiarze sześćdziesiąt dwa, czyli w kolejnym. E, nie jest jego, jakoś tego strasznie dużo, ale wiecie, starczy mi na początek, a potem można sobie dokupować na bieżąco, jeśli mała będzie szybko rosła, jeśli będzie taka potrzeba, także na razie tak to wygląda. Myślę, że mega satysfakcjonująco, tak sobie poukładałam.
E, także tak to się prezentuje. No i ta ostatnia szuflada na razie nie jest jakoś tak super ekstra zorganizowana. Natomiast tutaj mam śpiworki, tutaj jakieś kocyki, jakąś taką przytulankę e, i tutaj mam rzeczy, które dostałam, e, ale są jeszcze większe, czyli od sześćdziesiąt osiem w górę. Mam kilka takich rzeczy, więc myślę, że one nam się przydadzą no za wiele, wiele <laughs> miesięcy, także na razie sobie tutaj leżą, ale nie wiem, czy po prostu ich nie zabiorę gdzieś indziej, żeby tutaj mieć więcej miejsca w tej komodzie, a po prostu będę na bieżąco przekładała, jak mała będzie rosła. No i dostaliśmy jeszcze też taki fajny gryzak. Także tak to na razie wygląda. Taka mała organizacja. Ale jestem jakoś zmęczona <laughs> dzisiaj już tym, także kończymy i idę trochę odpocząć, bo jeszcze czeka mnie pakowanie zamówień dzisiaj. Rzucę wam tylko tak szybko okiem, <laughs> co tu się wydarzyło. Nagrywałam dzisiaj denko, także wszystkie te kosmetyki tutaj leżą. E, nagrywałam też live'a, także dzisiaj taki dosyć intensywny, intensywna pierwsza część dnia powiedzmy, bo jeszcze chcę sobie trochę podpoczywać albo też porobić trochę rzeczy na kompie. Także za chwilę sobie trochę odpocznę, ale sprzątnę to i pokażę wam moją stylówkę, bo na chwilę muszę wyjść z domu, także rzucę wam okiem, ale jak to sprzątnę, żeby w tle nie było tego bałaganu. I tym razem stylówka z lustra, e, dlatego że już nie chcę się ustawiać e, aparatu na statyw, także wybaczcie, ale bardzo, bardzo mi się podoba ta stylizacja. Mam nadzieję, że dobrze widzicie, bo trochę jest ciemnawo, zwłaszcza jak się w czerni wam pokazuje i nietypowo dla mnie, jak to właśnie w czerni, no bo ja raczej czerni bardzo rzadko noszę, ale tak sobie związałam włosy, bo dzisiaj ich nie myłam, <laughs> także cały sekret. E, kolczyki, one są z H M u, ale już są stare, także, ale myślę, że oni zawsze mają jakieś coś takiego podobnego. Łańcuszek jest z Bajdziubeka chyba, taka malutka gwiazdeczka, e, bransoletka z Pandory, no i jeśli chodzi o główne elementy, no to koszula oczywiście BlairMe. E, uwielbiam, uwielbiam tą muślinową koszulę w kolorze czarnym, powiem wam, że świetnie się czuję w tej stylówce. Do tego mam e, bikery, mm, takie właśnie do kolana. Dzisiaj jest świetna pogoda, jest taka idealna temperatura, bo osiemnaście dziewiętnaście nawet stopni na słońcu, coś takiego, także genialnie. I do tego konwersy, żeby było wygodniej. I powiem wam, że bardzo dawno nie nosiłam tego plecaka z Pastelier, a uwielbiam go, także biały plecaczek, myślę, no taki, on jest, to jest taka złamana biel, myślę, że idealnie do czerni dzisiaj, także powiem wam, że super się czuję właśnie w takiej wygodnej stylizacji teraz, także tutaj <laughs> brzuszek nawet jest tak ukryty, że ktoś jakby nie wiedział, że jestem w ciąży, no to może się nie połapać, także tak to wygląda. Zobaczcie, nawet bokiem, <laughs> bo te koszule są oversize'owe, także nie widać. A tutaj wiecie, o, nawet trochę opuszczone leginsy, bo troszkę mi uwierają już. Także o, Jest, nie ma. <laughs> Także taka moja dzisiejsza stylówka. Mega mi się podoba. Powiem Wam, że kiedyś tak jak nie lubiłam czerni, no to teraz właśnie takie połączenie na przykład bardzo mi się podoba. W ogóle ta koszula też super wygląda. No może nie do tych bikerów koniecznie, ale na przykład do jeansów, jak jest tutaj zawiązana. Pięknie wtedy podkreśli talię, można naprawdę na wiele sposobów nosić. Albo jakbym miała jakąś koszulkę na ramionczka i na to narzucona ta koszula, tak wiecie, puszczona, niezapięta, też bardzo, bardzo mi się podoba. No i teraz jak to nagrywam, no to czarne koszule są nadal dostępne na BlairMe, właśnie te muślinowe, zaraz Wam pokażę jeszcze z bliska strukturę jej. Także wpadajcie, póki są dostępne, bo nie wiem, kiedy będziemy doszywać em, te modele i czy w ogóle będą jeszcze doszywane. Także wpadajcie, warto się zaopatrzyć. Koszula to taki totalny klasyk, musicie przyznać, ale zobaczcie, jaką one mają fajną strukturę, właśnie te nasze nowe koszule muślinowe i spodnie też. Także tak to wygląda. Uwielbiam tą strukturę. Pięknie wygląda, dodaje takiego smaczku koszuli. Dobra, kochani, ja się biorę teraz za kolejny rozdział książki. Także trochę odpoczynku wieczorową porą. Oj, niechcący zawsze tym statywem <laughs> robię przybliżenie. Trochę odpoczynku wieczorową porą, bo ten dzień był dosyć intensywny pod kątem pracy. E, robiłam live'a, potem nagrywałam e, film, e, potem trochę posprzątałam, potem montowałam film. <laughs> E, z Candy trochę pospacerowałyśmy, także tak to wyglądało i potrzebuję teraz trochę naładowania baterii, odpoczynku, także przyszłam sobie tutaj do fotela e, mojego i będę czytała dalej kolejną książkę Musso. Teraz biorę się za Uratuj mnie i pierwszy raz, słuchajcie, od bardzo, bardzo długiego czasu zrobiłam sobie herbatkę. <laughs> Także e, takie pod, popołudnie, a właściwie wieczór mnie czeka. Tomek będzie dosyć późno, bo pracuje. Także dzisiaj jesteśmy same z Candy, wróciłyśmy przed chwilą właśnie ze spaceru. E, no i teraz trochę czasu na relaks. No i w sumie może od razu już się z Wami pożegnam, bo już więcej nie będę do tego vloga nagrywała, także dziękuję Wam bardzo za oglądanie. E, kolejny taki <laughs> luźny, domowy głównie vlog, no bo e, no nie będę tego się powtarzać, po prostu taki vlog, taki jaki jest, taki jest. Mam nadzieję, że Wam się podoba mimo wszystko. Kciuk do góry, jeśli tak. Życzę Wam miłego dnia, popołudnia, wieczoru e, czy nocy, <laughs> jeśli oglądacie wieczorem, i widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia, pa pa!
With you, the sun is shining twenty-four seven. 'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars. I know I can lean on you.